W tym wideo chciałbym Wam zaprezentować bardzo pomocne polecenie, które szybko pokazuje Wam określone informacje na temat Waszej konfiguracji sieciowej. Jest to polecenie, które oczywiście się zaczyna od ipconfig -all i tutaj macie takie coś jak łączenie i macie funkcję findstr i teraz zwróćcie uwagę, napisałem tutaj IPv4. Teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Pokazuje mi dokładnie tylko tą informację, która zawiera w sobie słowo IPv4 z tego polecenia ipconfig, ponieważ jeżeli bym wpisał teraz ipconfig, zwróćcie uwagę, tak, w takiej formie, to musiałbym szukać, gdzie jest ta informacja. O, tutaj mam IPv4 adres. Patrzcie, jak dużo tych informacji. Ale teraz za pomocą takiego polecenia prostego mogę sobie zmieniać. Na przykład chciałbym sobie znaleźć informację na temat DNS, to widzicie, on rozróżnia litery małe, więc uważajcie na to. Więc chciałbym szybko na przykład tutaj w tym ciągu informacji znaleźć DNS servers, to wystarczy, że wpiszę DNS, ale z dużej litery. Pamiętajcie. Teraz zwróćcie uwagę, pokazuje mi serwery DNS. Dobra, sprawdźmy ustawienia serwera DHCP. Zwróćcie uwagę, serwer DHCP. Widzimy wszystkie ustawienia, czy jest włączony i tak dalej. Jeżeli chciałbym na przykład physical address, to mogę napisać sobie, tylko musicie pamiętać, żeby zachować. Na przykład napiszę tak, początkowe 4 i teraz zwróćcie uwagę, pokazuje mi wszystkie fizyczne adresy mojego komputera, które są przypisane. Jeżeli teraz do moich kart sieciowych, teraz jeżeli chciałbym zobaczyć wersję IPv6 w moim komputerze, to wystarczy, że tutaj pokażę ciąg taki. Więc widzicie, to polecenie jest bardzo, bardzo ułatwia Wam pracę, więc tak jak mówię, warto sobie stosować takie połączone polecenie, czyli tutaj findstr w tym wypadku. To wszystko, do usłyszenia. Hej.